No i w końcu jest test Huawei Watcha GT 3 46 mm na moim kanale, bo jak wiecie, już powstało dużo filmów na temat tego zegarka, gdyż po premierze, no już jest troszkę, już trochę minęło, ale to nic, bo wiecie, nie każdy kupuje sprzęt zaraz po premierze, a tak się składa, że aktualizacje występują czy wychodzą właśnie po tej premierze, więc dużo takich zmian ma miejsce, więc zobaczymy dzisiaj, jak po kilku miesiącach, można powiedzieć, ten sprzęt się sprawuje, co nowego być może jest. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, ale dobra, ja jestem Kamil, lecimy do materiału. Pamiętajcie, wszystkiego nie da się poruszyć w jednym <laughs> materiale, to na pewno, tak szczegółowo oczywiście, bo napomknąć oczywiście to napomknę, więc pytajcie w komentarzach po prostu jak zawsze, lecimy do materiału. No i słuchajcie, ja mam wersję 46 mm z bransoletą ze stali nierdzewnej. Występują też wersje nie z bransoletą ze stali nierdzewnej, ale wersje 42 mm. Występuje też wersja Active, między innymi z innym paskiem. No jak teraz widzicie na przebitkach, również na stronie Huawei informuje sam producent, że wersja 46 mm ze skórzanym paskiem będzie dostępna ta wersja Classic w tym roku. Tak to wygląda. W moim przypadku akurat... Nie wiem, czy to będzie mi potrzebne, gdzieś tu będę trzymał. W moim przypadku ta bransoleta sprawdza się mega. Powiem szczerze, że mógłbym użytkować ją na co dzień. Wiadomo, że tutaj do pływania no pewnie niekoniecznie byłaby taka wygodna, ale słuchajcie, aby dopasować rozmiar, czyli tutaj tą długość, to jest bajecznie proste, naprawdę. Tutaj są takie zaczepy od spodu i to chwila, moment wymieniamy, ale w moim przypadku akurat ani ta wersja taka, gdzie dodaję jedno, nie jest fajna, bo wtedy troszkę mi ta bransoleta lata, tak jak tutaj. To mniejsze, no za bardzo uciska, więc nie potrafiłem na swoim nadgarstku znaleźć takiego optymalnego rozmiaru, ale no i tak jest wygodnie, nie ma co się oszukiwać. 22 mm, jeżeli chodzi o szerokość, więc standardowe i naprawdę ona robi wrażenie solidnej. Fajnie mi się użytkuje, naprawdę robi wrażenie takiego premium. Jest mega. <laughs> Mógłbym na co dzień mieć taki zegarek, naprawdę z taką bransoletą. Sam korpus to również stal nierdzewna, ale już tam tył to mamy tworzywo sztuczne. Dobra, jeżeli chodzi o sam zegarek, to on naprawdę jest bardzo piękny. Okej, te ramki są no nieco grube faktycznie. Wiadomo, tutaj często mamy w menu odpalone jakieś funkcje, czy ogólnie to menu całe, gdzie ono jest czarne i nie widzimy tego, ale przy jakiejś tapecie, która jest jaśniejsza, to faktycznie to się wybija. I ten ekran też się wybija ponad cały zegarek, bo on wystaje. No tworzy to fajne wrażenie, naprawdę wizualnie to wygląda mega, aczkolwiek dla jakichś ewentualnych uszkodzeń może już nie być takie mega, ale no ja nie jestem tutaj wróżką, może być różnie. Czy są jakieś zadrapania na tym szkle? No nie zwróciłem Chociaż być może gdzieś tam po testach innej osoby jakaś jedna rysa jest na tym. Jeżeli chodzi o przyciski, to mamy górny koronkę z haptyczną wibracją, faktycznie fajnie to działa. Jeżeli chodzi o sterowanie, no to może nam posłużyć za przybliżanie przy tym menu, za podgłaśnianie, nie wiem, za przewijanie jasności czy innych rzeczy w ustawieniach przykładowo. Ale jest też dolny przycisk, on jest fajnie rozwiązany, bo jest taki troszkę schowany. On jest programowalny akurat, więc możemy dopisać jakąś funkcję do niego. Ekran to oczywiście AMOLED i nikogo tutaj to nie dziwi. 1,43 cala, taki jest rozmiar. 466 na 466, taka jest rozdzielczość. Jest autoregulacja, jest always on display, jest jasność taka dosyć przy maksymalnej, przynajmniej w takim ostrym słońcu. No wypada fajnie, widać wszystkie te informacje, więc naprawdę górna półka, nie mam się do czego przyczepić. Co jeszcze? No bardzo ważna rzecz, jeżeli chodzi o nawigację, dwuzakresowa. I ona się sprawdza naprawdę bardzo fajnie. Później pokażę Wam, jak to wyglądało na teście. Z czujników, no to wiadomo, nie zdziwi Was fakt, że jest tętno 24 godziny na dobę, czy też jest pomiar SPO2. A jeżeli chodzi o to, jak wypadł ten czujnik na tle takiego napalcowego pulsoksymetru, no to macie teraz cały czas wyświetlany test. Moim zdaniem gdzieś te różnice faktycznie występowały, ale to zależało dużo od tego, jak byliśmy ułożeni, bo jak wiecie, tutaj ma to znaczenie. I Huawei informuje, że te czujniki zostały poprawione. Mamy tutaj ponoć 8 fotodiod w takim systemie kołowym z dwoma źródłami światła. Wiadomo, że każde ulepszenie jest na wagę złota, więc dla mnie to jest ok. Czy to się faktycznie sprawdza tak dobrze? Na takie moje oko amatorskie tak, aczkolwiek musielibyśmy mieć jakiś sprzęt taki faktycznie bardziej profesjonalny do tego, żeby to sprawdzić. Ale myślę, że na takie pomiary, jakie wykonuje większość z nas, no to jest ok, bo i tak zawsze producent informuje, jaki by to nie był system piękny i dokładny, że to są pomiary poglądowe. Jeżeli chcemy faktycznie nimi się sugerować, no to będzie lipa, bo nie powinniśmy. Mamy iść do lekarza i tam sprawdzić, bo to nie są urządzenia medyczne. Idąc dalej, mamy pomiar na przykład temperatury ciała, skóry, mamy barometr, mamy kompas, mamy wysokościomierz, więc taki komplet tego wszystkiego, co byśmy potrzebowali. Oczywiście jest też możliwość wgrania muzyki, podpięcia słuchawek, więc to jest pełnoprawny, można powiedzieć, taki system czy sprzęt, gdzie faktycznie mamy dużo opcji. No i tak powinno być w tej cenie, no nie oszukujmy się. No i też idąc tym tokiem myślenia, że to jest drogi sprzęt, to jest też możliwość prowadzenia rozmów. Mamy też na zegarku możliwość wykonania tego połączenia. Możemy dodać bodajże 10 kontaktów do zegarka i wykonywać właśnie z jego poziomu te telefony. Jeżeli chodzi o ten głośnik, mikrofon, no to rezultaty pokażę Wam później, jak to działa, bo no później Wam pokażę. Z wodoodporności jest 5 ATM, jest opcja osuszania głośnika. Jeżeli chcielibyście użyć zegarka do płatności, no to nie użyjecie. Portfel, czyli ta opcja, która może nam sugerować, że ta możliwość jest w aplikacji, mamy taką, aczkolwiek u nas w kraju nie jest obsługiwana. Jeżeli chodzi o system Harmony OS 2.0, w dalszej części materiału powiem więcej o nim. Bateria ma 455 mAh. Według producenta możemy nawet pracować 14 dni na nim, ale wiadomo, to są takie jasno sprecyzowane scenariusze z jakimś tam użytkowaniem laboratoryjnym. W prawdziwym życiu 7-10 dni może faktycznie być, to się będzie skracać, przedłużać, zależy jakie opcje będziemy używać, czy to będą, nie wiem, 24 godziny na dobę ten tętno, czy jakieś treningi i tak dalej, to sami wiecie. Ale jest ok, pod tym kątem jestem zadowolony, pod kątem właśnie baterii i ładowania, słuchajcie, bo nie mamy tutaj takich pinów, tylko mamy ładowanie bezprzewodowe i bezprzewodowe jest ładowarka w zestawie, którą możemy użyć, ale możemy też użyć innej ładowarki bezprzewodowej i jest też możliwość, aby naładować telefonem tą funkcją ładowania zwrotnego, o ile taką mamy w telefonie. Więc powiem Wam, że naprawdę fajnie coś takiego widzieć. Jeżeli coś takiego bym tutaj nie widział, to pewnie moje narzekania byłyby obecne. Pod kątem funkcji, jakie ma ten zegarek, no to nie chcę się za bardzo rozgadywać. Pytajcie, jeżeli coś konkretnego chcecie wiedzieć. Mogę Wam powiedzieć, że pod kątem snu fajnie to wypada, jak już ten zegarek jest na ręce. Bo jak nie ma zegarka na ręce, to on też potrafi nam ten sen obliczyć i oblicza po prostu takie głupoty, których bym się nawet nie spodziewał po najtańszej opasce. Ale summa summarum, jeżeli mamy ten zegarek na ręce i faktycznie z nim śpimy, to pomiary moim zdaniem są najdokładniejsze w Huawei, tak jak dla mnie. Do zegarka możemy dograć aplikację, mamy tutaj nawet App Gallery, można powiedzieć, taką wersję typowo pod zegarek. Ja mówiłem więcej w innym materiale o tym, że jest w tym potencjał, ale w tym momencie tego potencjału nie widzę w produkcie tym Huawei za takie horrendalne kwoty. Słuchajcie, te aplikacje są bez sensu, nie ma nic tu ciekawego. Jakbym miał taki sprzęt za 1400 zł i bym tylko tym się sugerował, żeby kupować dla aplikacji, to bym się srogo zawiódł. Naprawdę, więc nie, to jest jeszcze niedopracowane, słuchajcie, więc o, jeszcze się sypią. No i to nie jest ciekawe, ale i tak nic nie tracicie, słuchajcie. Jeżeli chodzi o tarczę, o, jest sporo w samej aplikacji tej oryginalnej zdrowie. Czy są ładne, czy są brzydkie, to musicie sami <laughs> oceniać, bo to jest naprawdę indywidualna kwestia. Dla mnie są ok, nie przykładam do tego dużej uwagi. I ta aplikacja, no to ją trzeba pobrać akurat z App Gallery, to najlepiej, bo tam jest najświeższa wersja oczywiście. No i tą apkę, czyli te dane, które by się synchronizowały, możemy podłączyć do Komoot i Adidas Running. W ogóle słuchajcie, widziałem też opcję, aby podłączyć pas, bo taka też jest tutaj opcja, ale nie wiem dokładnie, czy wszystkie są wspierane, więc kiedyś faktycznie muszę się zaopatrzyć w taki pas i testować też te sprzęty, porównując treningowo właśnie na zewnątrz do takiego, można powiedzieć, bardziej profesjonalnego sprzętu. Jeżeli chodzi o powiadomienia, to możemy odpowiadać, to jest nowość. Możemy odpowiedzieć takimi szybkimi odpowiedziami, które są predefiniowane już w samej apce, czyli już mamy je domyślnie dostępne, ale możemy je usunąć, możemy dodać jakieś kolejne swoje. Możemy też odpowiedzieć samą emotikoną, więc to jest ok.
Aczkolwiek nie jest ok, że tych emotikon zegarek nie wyświetla. Słuchajcie, no nie wiem, czy to jest jakiś błąd po mojej stronie, ale no te wiadomości, gdzie były emotikony, tutaj zegarek przerabiał na gwiazdki, niestety. Jeżeli chodzi o treść, no to chciałbym widzieć jej więcej, bo nie wyświetla się jej bardzo, bardzo dużo i tak samo jest ten błąd, a czy nie błąd, tylko rozwiązanie od Huawei Honora, czyli kasowanie się wiadomości, gdy z nich wyjdziemy, słuchajcie. Ale fajną rzeczą jest to, że się grupują, więc jeżeli dostałem więcej wiadomości z na przykład Messengera, no to faktycznie wchodziłem w Messengera i tam było kilka wiadomości pogrupowanych, to akurat uznaję za plus. A i nie wyświetlają się zdjęcia, no nie możemy odpowiedzieć klawiaturą, głosowo i tym podobnie, a szkoda, bo jest w tym potencjał. Połączenia, tak jak mówiłem, możemy wykonywać, możemy przyjąć połączenia, a jakość, no to zaraz zobaczycie, bo mam taki krótki test. Właśnie test, może teraz zrobię po prostu na żywym organizmie, jak to wygląda, więc zobaczycie. Uwaga, dzwonię, maksymalna głośność. Halo, halo?
Cześć wszystkim, witam Was na materiale z testem zegarka. Mam nadzieję, że będzie się dobrze oglądać i życzę Wam miłego dnia.
Dziękuję. Halo?
Halo, halo, czy słychać mnie dobrze i wyraźnie?
Bardzo dobrze, mega po prostu słychać, serio. Powiedz coś tak dłuższego, to będzie okej.
Dobra, mamy dzisiaj niedzielę, świeci piękne słońce <laughs> i
Nie no, mega cię słychać, naprawdę. Także słuchajcie, jeżeli chodzi o mikrofon i głośnik, to naprawdę fajnie to <laughs> było słychać z jednej i drugiej strony. Słuchajcie, jest fajna <laughs> opcja w tym zegarku, jeżeli chodzi o treningi, no to jest masa, ale skupię się na jednej tak, no szczegółowo, ale po prostu ją opiszę Wam, bo jest możliwość eksportowania trasy GPX, którą wykonaliśmy do tego właśnie pliku i później, nie wiem, korzystania i tym podobnie, ale jest też możliwość, abyśmy tą trasę, którą mamy w pliku GPX, wgrali w zegarek do swoich tras i na przykład weszli w trening bieganie i tam naszą trasę odtworzyli. Oczywiście nie ma pełnoprawnej mapy, gdzie byłyby wszystkie punkty naznaczone na mapie, aczkolwiek jest trasa, która by nas tam gdzieś prowadziła dosyć jasno z tego, co z niej skorzystałem na zewnątrz, to było to intuicyjne, więc słuchajcie, mega. No i co fajne, jest możliwość, oprócz planów, które zaraz poruszę, bo też są fajną opcją, stworzenia takiego treningu interwałowego. Przy niektórych aktywnościach jest taka opcja. Jeżeli chodzi o plany, właśnie, można skorzystać z takich planów, które są wbudowane, które gdzieś tam zostaną dostosowane troszkę do nas, kiedy chcemy rozpoczynać i tak dalej, nasze dane i tym podobnie. Komunikaty są w języku angielskim. No i samych aktywności jest coś ponad 100. Wiecie, jak to wygląda? Często jest to taki ruch marketingowy, że słuchajcie, mamy 250 treningów, kupujcie nasz sprzęt. No ale jak mamy ten sprzęt, często się okazuje, że te same dane są na danej aktywności i po prostu to jest tylko nazwa, Ja tego nie rozumiem. A tu wygląda to fajnie, mamy główne te treningi, faktycznie, które mają bardzo dużo takich szczegółowych informacji, jak na taki sprzęcior. Przed włączeniem każdej aktywności są opcje, które mogą na przykład dotyczyć naszego celu treningu i tym podobnie. Jest tego sporo, zależy od danej aktywności, co tam znajdziemy. Te trasy również, o których mówiłem. Możemy włączyć na stałe podczas treningu na przykład ekran, możemy włączyć auto wykrywanie aktywności niektórych oczywiście. Więc jeżeli szukacie zegarka, który takie opcje ma, no to odpowiedź macie tutaj, chociaż jeszcze będę mówił później o cenie. Mam wrażenie, że tam dwuzakresowa nawigacja wpływa pozytywnie na niwelowanie zakłóceń, które mogą mieć miejsce. Jeżeli miałbym zaufać jakiemuś sprzętowi ubieralnemu, jak właśnie tego typu, no to w takiej cenie oczywiście, to pewnie byłoby to ok, przynajmniej z tych sprzętów, które testowałem osobiście, bo fajnie wypadał na tle innych. No i teraz to, co lubię, czyli podsumowanie. Czy ten sprzęt jest wart 1400 zł w tej wersji, którą posiadam, lub 1100 w wersji, której nie posiadam, ale która ma takie same opcje, tylko no troszkę inny wygląd. Słuchajcie, no nie za bardzo. Bo jeżeli chodzi o taką cenę, to możemy mieć pełnoprawnego smartwatcha z Wear OS, który nam da trochę więcej takich opcji, aczkolwiek zmniejszy się ten czas pracy na jednym ładowaniu, więc dla niektórych lepiej dać taką cenę za ten sprzęt, który nam da więcej pracy na jednym ładowaniu, dłuższą pracę na jednym ładowaniu, kosztem opcji, które są w smartwatchu z chociażby Wear OS, więc to ok, rozumiem, to zależy od danej osoby, ale nie może być tak, że w takim sprzęcie nie ma płatności, które są wspierane u nas w Polsce. No słuchajcie, Xiaomi Mi Band 6 NFC ma takie coś, za 200 zł możemy go dostać, a ten no u nas nie wspiera, więc to musimy akurat zmienić. Jeżeli chodzi o system ten Harmony OS 2.0, nie jest to rewolucja, słuchajcie, to nie jest żadna rewolucja na ten moment. Może faktycznie coś będzie z biegiem czasu, może dali sobie jakieś podwaliny pod to, żeby faktycznie rozwinąć ten system, ale w tym momencie nie. Takiej reklamy nie kupuję, że jeżeli mamy tutaj wielki system, możliwość instalowania aplikacji, nie sugerujcie się tym. Jeżeli podoba Wam się zegarek, podobają się Wam funkcje, bo faktycznie jeżeli chodzi o tą wersję, to ona jest mega pod kątem wyglądu. Premium to widać z kilometra, naprawdę. I tutaj nie jest żadne podlizywanie się w stronę Huawei'a, ale fajną robotę wykonali. Więc jeżeli Wam się podoba zegarek, to go po prostu bierzcie i tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście takie zadawajcie. Ja Wam serdecznie dziękuję i tymczasem trzymajcie się.